Molière, Świętoszek, Tartuffe. Osoby. Pani Pernel, matka Orgona. Orgon, mąż Elmiry. Elmira, żona Orgona. Damis, syn Orgona. Marianna, córka Orgona. Walery, zalotnik Marianny. Kleant, szwagier Orgona. Tartuffe, Świętoszek. Doryna, pokojówka Marianny. Pan Zgoda, woźny, oficer gwardii. Filipota, służąca pani Pernel. Rzecz dzieje się w Paryżu, w domu Orgona. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Pani Pernel, Elmira, Marianna, Kleant, Damis, Doryna, Flipota. Pani Pernel. Biegnie przez scenę ku drzwiom, wszyscy dążą za nią. Chodź, Filipoto, nie myślę tego dłużej znosić. Elmira. Ależ, kochana matko, dajże się uprosić. Pani Pernel. Zostaw, moja synowo, nie spiesz się daremno, nazbyt wiele zadajesz sobie trudów ze mną. Elmira. Uchybiać pani na myśl nie przyszło nikomu. Cóż więc dziś panią matkę razi w naszym domu? Wyznaję więc, że wcale mi się nie podoba dom, w którym za nic liczy się moja osoba. Wcale mnie nie budują wasze nowe statki, gdzie każdy waży lekce głos sędziwej matki, gdzie nikt nic nie szanuje ni w czynach, ni w mowie i gdzie po prostu wszystko chodzi jak na głowie. Doryna. Jeśli pani... Pani Pernel. Ty jesteś w służbie niezbyt prędka, lecz za to mocna w gębie i impertynentka. Do wszystkiego się wtrącać zawsześ jest gotowa.
Damis. Ale...
Pani Pernel. Ty jesteś głuptas, więcej ani słowa. Przyjmij to oświadczenie od swej babki własnej. Już dawnom ojcu twemu w sposób dosyć jasny tłumaczyła, że z syna pociechy nie zazna, jeśli będzie w ten sposób chował go na błazna. Marianna. Lecz... Pani Pernel. Ty, miła siostruniu, z ciebie też lalusia. Niby trzech słów nie zliczy, skromniutka jak trusia. Lecz ja wiem, cicha woda jakie ma wybryki. I nie ja się dam złapać na twe polityki. Elmira. Jednak... Pani Pernel. Ty też, synowo, bez wszelkiej obrazy, przyjm mojej co najwyżej nagany wyrazy. Przykładem dobrym świecić, tyś im wszak powinna i matka ich nieboszczka zgoła była inna. Jesteś płocha, rozrzutna, to wprost oczy rani patrzeć, jak wciąż się stroisz niby wielka pani. Jeśli dla męża tylko chce być piękną żona, nie potrzebuje chodzić cała wyfioczona.
Kleant. Ależ pani!
Pani Pernel. Dla ciebie, mój szanowny panie, jej przezacny braciszku, mam pełne uznanie, lecz w miejscu syna mego rzekłabym ci wszakże, ruszaj sobie gdzie indziej, mój kochany szwagrze. Poglądy, jakie głosić ciągle się pan trudzi, nie nadają się wszakże dla uczciwych ludzi. Mą szczerość zbyt otwartą niech mi pan wybaczy, lecz co w mowie, to w myśli. Nie umiem inaczej.
Damis. Pan Tartuffe w oczach babci bardziej jest szczęśliwy.
Pani Pernel. Bo jest zacnym człowiekiem, godnym czci prawdziwej i trudno mi w istocie patrzeć jest spokojnie, że taki jak ty błazen w ciągłej z nim jest wojnie.
Damis. Jak to? Więc ja mam znosić, aby ktoś bez sromu do wszystkiego się wtrącał, rządził się w tym domu i by wzbronioną była nam każda zabawa, póki ten chłystek do niej nie uświęci prawa?
Doryna. Gdyby słuchać, co prawi on nam tutaj co dnia, co bądź człek czyni, wszędzie tkwi jakowaś zbrodnia. Bo ten krytyk żarliwy tylko sądzi, rządzi. Pani Pernel. I dobrze osądzone jest, co on osądzi. Do nieba chce was zawieść, odciąga od złego i słusznie syn mój wszczepia wam miłość do niego.
Damis. Nie, babciu, nawet ojcu sprawić się nie uda, by sympatię w mych oczach znalazła obłuda. Kłamać nie chcę i mówię tutaj najwyraźniej, że w tym człowieku wszystko gniewa mnie i drażni. I gdy nadto w mym sercu już zbierze odraza, przy pierwszej sposobności zdepcę tego płaza.
Doryna. Bo i pewnie, że trudno już ścierpieć, a zwłaszcza patrzeć, jak ten przybłęda w domu się rozgaszcza, jak ten dziad, co gdy przyszedł buty miał podarte, a ubranie i pięciu szelągów nie warte. Dzisiaj, zapominając łatwo o swej nędzy, do roli pana domu ciśnie się czym prędzej. Pani Pernel. Słusznie, i znikłaby stąd niejedna myśl zdrożna, gdyby posłuch znalazła jego chęć pobożna. Doryna. Przed panią on świętego udaje niby to, a jest mogłabym przysiąc, czystym hipokrytą. Pani Pernel. To język! Doryna. Ja bym go tam wraz z jego Wawrzyńcem obdarzyła na drogę nie lada gościńcem. Pani Pernel. Osoba jego sługi zbyt mało mi znana, lecz w zamian mogę śmiało zaręczyć za pana. Wy macie doń urazę i każde się boczy, że wam bez żadnych względów prawdę rąbie w oczy. Grzech budzi w jego sercu nienawiść zawzięta, a celem jego kroczyć niebios drogą świętą. Doryna. Dobrze, lecz czemu, zwłaszcza od jakiegoś czasu, każdy gość jest przyczyną takiego hałasu? Gdzie w tym obrazę niebios ktokolwiek wyczyta, że jakiś godny człowiek czasem w dom zawita? Co do mnie, nie dam głowy, mówiąc między nami, wskazując Elmirę, czy on o panią nie jest zazdrosny czasami?
Pani Pernel. Milczeć mi! Patrzcie, co za gęba u aspanny! Nie on jeden potępia ten zgiełk nieustanny. Te wizyty, ci szumni panowie i damy, karety przez dzień cały stojące u bramy. Ta lokai nadmiernie zgiełkliwa czereda, to przed okiem sąsiadów utaić się nie da. Chcę wierzyć, że nic złego pod tym się nie skrywa, lecz po cóż ma mieć strawę i plotka złośliwa?
Kleant. Jak to? Ludzkim gadaniom chcesz przeszkodzić, pani? Toż by znaczyło handel zrobić nazbyt tani, gdyby człowiek ze względu na świata obmowy swych najlepszych przyjaciół zrzec się był gotowy. Lecz gdyby i tak było, czy pani w to wierzy, że ktoś języki bliźnich w ten sposób uśmierzy? Przeciw potwarze nie masz na świecie obrony. Pozwólmy więc rozprawiać ludziom na wsze strony i bez względu jak życie nasze sądzą inni, nam niech starczy, że w sercu jesteśmy niewinni.
Doryna. Czy może nie od Dafne, tej lubej sąsiadki, wraz z jej miłym mężulkiem pochodzą te gadki? Zwykle kto sam jest w świecie celem pośmiewiska, ten na dobrą cześć drugich najłacniej się ciska. Tacy wszędzie wglądają i póty się biedzą, aż pozór złudny jakiejś skłonności wyśledzą. Wydmuchają go w bajkę i z całą rozkoszą, ubrawszy po swojemu, po świecie obnoszą. Szerząc o czynach drugich zmyślone gawędy, w oczach świata złagodzić pragną swoje błędy i zręcznie je przybrawszy kształtem podobieństwa, niewinnością zabarwić własne bezeceństwa lub na innych przerzucić obłudnym zapałem część hańby, która dotąd była ich udziałem. Pani Pernel. Cały ten wywód zgoła chybiony tym razem. Przyznacie, że Oranta świeci cnót obrazem, modlitwy, pobożności, a jest mi wiadomem, że też się nie buduje wcale waszym domem. Doryna. W istocie dla przykładu wybornie dobrana. Ani słowa, surowość jej zasad jest znana, lecz wszak to wiek w tej damie zbudził tchnienie Boże i żyje cnotą, odkąd już grzeszyć nie może. Dopóki mogła w sercach rozniecać płomienie, korzystała z swych wdzięków dość nieustraszenie. Dziś, widząc, że jej pokus daremna jest praca, gardzi światem, co sam się już od niej odwraca i płaszczem cnoty wszelkim uciechom okrutnej osłania zwiędłych wdzięków upadek zbyt smutny. To u naszych zalotniś jest koniec nierzadki. W miarę jak wielbiciele pakują manatki, aby nie nazwać rzeczy swym właściwym mianem, chronią się za surowych zasad parawanem. Stąd też sąd każdej takiej zawziętej dewotki skwapliwie chwyta wszystkie najcenniejsze plotki i wkoło siebie z grzechów świat skwapliwie czyści, nie z miłości bliźniego, lecz z prostej zawiści, co nie zniesie, by innych nęciła zabawa, do której same z wiekiem straciły już prawa.
Pani Pernel do Elmiry. Oto jakim bajeczkom chętnie daje ucha pani córka. Starszego nikt tu nie posłucha, bo ta panna zagłusza wszystkich swym terkotem. Lecz czas już, abym rzekła, co ja sądzę o tem. Mówię, że syn mój daje znak wielkiej mądrości, gdy tę zacną osobę w swoim domu gości. Że człowiek ten od niebios jest tutaj zesłany, by prostować wasz umysł, sromotnie zbłąkany. Wdzięczność za troskiście mu winni nieustanne, bo co gani, to w rzeczy jest samej naganne. Te wizyty, te bale, ta cała nic warta zabawa, to są wszystko pokuszenia czarta. Tu człowiek nie usłyszy pobożnego słowa. Same śmieszki, piosneczki, ba, nawet obmowa. Gdy się zejdą ci mili panowie i panie, nieraz tam i bliźniemu dobrze się dostanie. Słowem, człowiek stateczny musi nabrać wstrętu do zebrań, w których nie masz nic oprócz zamętu. Gdzie jeden przez drugiego paple jak szalony, jak słusznie powiedział ów doktor uczony, że to prawdziwie istna babilońska wieża, gdzie wszystko możesz słyszeć, wszystko, prócz pacierza. I doprawdy powtarzam, że trzeba mieć czoło, wskazując Kleanta. Widzę, że temu panu coś bardzo wesoło. Racz pan dla swoich dudków zachować te drwinki i... Do Elmiry. Żegnam cię, synowo. Nie rób słodkiej minki. Możesz być pewna, wody o dużo upłynie, zanim mnie znowu ujrzysz w tej miłej gościnie. Dając policzek Flipocie. Hej ty, czego tak sterczysz z tą gębą niemądrą, jakbyś wronę połknęła? No, ruszże się, flądro. Dalej, chodźmy. Scena druga. Kleant, Doryna.
Kleant. Co do mnie, chyba tu zostanę. Znów bym czymś mógł zasłużyć na srogą przyganę, a to mi starowinka.
Doryna. To szkoda prawdziwa, że nie może usłyszeć, jak ją pan nazywa. Powiedziałaby panu, iż nie dała wcale przyczyn, byś z nią obchodził się tak poufale.
Kleant. Najlepiej świadczy owa humoru odmiana, jak ona przez Tartifa swego osiodłana.
Doryna. Z tego niechaj pojęcie sobie pan wytworzy o synu, ale tutaj to już trochę gorzej. Był to wprzód człowiek z duszą roztropną i godną. W służbach króla okazał tęgość niezawodną. Teraz, odkąd Tartifem swym przejął się cały, od tego czasu chodzi niby ogłupiały. Nazywa go swym bratem, miłuje go bardziej niż własną matkę, przy nim żoną, dziećmi gardzi. To dziś tajemnic jego powiernik jedyny. Jego zdaniem kieruje się każdej godziny. Jego wciąż ściska, pieści. Dla kochanki młodej tkliwość iść by nie mogła z tym czuciem w zawody. Przy stole pierwsze miejsce daje mu jak księciu. Patrzy z lubością, gdy ten zjada za dziesięciu. Dobrego kąska przed nim nikt tu wziąć nie może, a gdy mu się odbija, pan woła: szczęść Boże!
Słowem szaleje za nim, świat w nim widzi cały, przytacza jego słowa, obnosi pochwały, każdy postępek zachwyt w nim budzi niezwłocznie, a słówko by najmniejsze ma wprost za wyrocznie. Tamten to szczwana sztuka, więc mu nie jest trudno sidłać swoją ofiarę świętością obłudną i raz w tak niezawodną trafiwszy słabiznę, za swe szczytne maksymy ciągnąć gotowiznę. Ba, i ten sługus jego też bawi się w księdza i nam również zrzędzenia swego nie oszczędza. Przewraca gały, wzdycha i prawi jak z książki. Swe kazania na muszki, bielidła i wstążki. Wszak nie dalej niż wczoraj rzucił mi do błota chusteczkę wywleczoną gdzieś z świętych żywota, mówiąc, że to jest zbrodnia straszna, niesłychana, mieszać ze świętościami przybory szatana. Scena trzecia. Elmira, Marianna, Damis, Kleant, Doryna. Elmira. Do Kleanta. Dziękuj Bogu, żeś został. Minęła cię cała porcja, która nam we drzwiach jeszcze się dostała. Lecz właśnie mąż nadchodzi, zatem pozwolicie, że zaczekam na górze na jego przybycie.
Kleant. Ja tu zostanę. Nie mam czasu do zabawy, a muszę z nim omówić pewne ważne sprawy.
Scena czwarta. Kleant, Damis, Doryna.
Damis. O małżeństwie mej siostry niech wuj też natrąci. Boję się, że pan Tartuffe nam tu wodę mąci. Stąd o decyzję ojca dręczy mnie obawa. Wujaszek wie, jak bardzo drogą mi ta sprawa, że gdy mą siostrę czucia związały z Walerym, dla jego siostry znowuż płonę ogniem szczerym. I gdyby...
Doryna. Pan tu idzie. Scena piąta. Orgon, Kleant, Doryna.
Orgon. A, to ty! Jak się masz? Kleant. Cieszę się, że cię widzę z powrotem. Cóż mniemasz o zasiewach? Czy na wsi czas ci zeszedł mile? Orgon. Doryno! Do Kleanta. Mój szwagierku, wstrzymaj się na chwilę. Czy pozwolisz, bym przedtem przez minutkę małą wypytał tej dziewczyny, co się w domu działo? Do Doryny. No, niechajże mi panna nowiny opowie. Przez te dwa dni, co słychać, czy wszyscy tu zdrowi?
Doryna. Przedwczoraj pani nasza była bardzo chora. Gorączka ją dręczyła silna do wieczora.
Orgon. A Tartuffe?
Doryna. Tartuffe? O ten bez żadnej odmiany, zawsze z pulchniutką buzią, czerstwy i rumiany.
Orgon. Biedaczek.
Doryna. Wieczór pani bardzo z sił opadła, choć zeszła do kolacji, nic zgoła nie jadła, na ból głowy się straszny uskarżała przytem.
Orgon. A Tartuffe?
Doryna. On?
Wieczerzał z wielkim apetytem i z nabożnym skupieniem w sposób dosyć łatwy wsunął barani comber i dwie kuropatwy.
Orgon. Biedaczek.
Doryna. Potem pani przez noc niemal całą uporczywe cierpienie zasnąć nie dawało. Poty przyszły tak silne, że do rana prawie czuwaliśmy wciąż przy niej w niezmiernej obawie.
Orgon. A Tartuffe?
Doryna. Po wieczerzy, czując senność błogą, od stołu do sypialni przeszedł chwiejną nogą i sprawdziwszy, czy pościel dość dobrze wygrzana, legł w łóżku i bez przeszkód przespał aż do rana.
Orgon. Biedaczek.
Doryna. Wreszcie po tej nocy niespokojnej nakłoniliśmy panią na krwi upust hojny i wkrótce potem ulgę uczuła zupełną.
Orgon. A Tartuffe?
Doryna. Tartuffe? Ha, cóż, z duszą hartu pełną, okazując, co może pobożności siła, chcąc odzyskać krew, co ją pani utraciła, cztery lampeczki wina wypił na śniadanie.
Orgon. Biedaczek.
Doryna. Dziś oboje są już w dobrym stanie. Teraz spieszę do pani, niech się biedna dowie, z jaką pan troskliwością pytał o jej zdrowie. Scena szósta. Orgon, Kleant.
Kleant. Ta dziewczyna, mój bracie, w nos się z ciebie śmieje i doprawdy, gdy widzę, co się tutaj dzieje, nie mogę jej potępić za owe przytyki. Widział, że kto na świecie podobne wybryki? Jakież czary znalazłeś dziwne w tym przybłędzie, że poza nim nic zgoła nie chcesz mieć na względzie, że przyjąwszy w dom własny, dobywszy go z nędzy, teraz jeszcze... Orgon. Mój szwagrze, nie sądź rzeczy prędzej, aż sam poznasz człowieka, o którego chodzi. Kleant. Nie znam go dotąd, prawda, lecz mniemać się godzi, że nie trudno jest zgadnąć, co to za jegomość. Orgon. Mój bracie, rozkosz sprawi ci jego znajomość. Dziwne uczucie szczęścia w twą duszę zawita, bo też to człowiek, człowiek, no człowiek i kwita. Kto z nim żyje, błogiego zażywa spokoju. Na cały świat spogląda, jak na kupkę gnoju. Przy nim cała się moja odradza istota. On wyzwala mą duszę z doczesnego błota. Dzięki niemu z przywiązań ziemskich oczyszczony mógłbym na zgon dziś patrzeć matki, dzieci, żony i nie uczułbym w sercu od nawet ukłucia. Kleant. A to niezwykle ludzkie w istocie uczucia.
Orgon. Ach, gdybyś wiedział, jak go poznałem niechcący, nie dziwiłbyś się mojej przyjaźni gorącej. Każdego dnia biedaczek ten o słodkiej twarzy opodal mnie pokornie klękał u ołtarzy, a zapał, z jakim wznosił do nieba swe modły, oczy wszystkich obecnych wciąż ku niemu wiodły. To wzdychał, to się krzyżem rozkładał na ziemi, aby dotknąć posadzki usty pokornemi. A gdym wychodził, za mną pospieszał w zawody, aby w drzwiach jeszcze podać mi święconej wody. Że zaś mnie sługa jego objaśnił czym prędzej, kto on zacz, i wyjawił, że jest w srogiej nędzy. Chciałem go wspomóc, ale on, skromny bez miary, zwracał mi nieodmiennie część mojej ofiary. To za wiele, powiadał, połowa dość będzie. I tak łaski twej nadto doznaję w tym względzie. Gdym zaś wzbraniał się przyjąć, zgadnij, co on pocznie. Resztę biednym w mych oczach rozdzielał bezzwłocznie. Słowem niebo go wywiodło w domu mego progi, a z nim weszła pomyślność wszelka, spokój błogi. On o wszystko się troszczy, nawet o mą żonę. O mój honor starania ma nieocenione. Jego straże każdemu do niej wstępu bronią i bardziej niż ja stokroć zazdrosny jest o nią. A przy tym sam dla siebie, ach, jakiż surowy! W lada drobnostce grzechu już dojrzeć gotowy, za rzecz najbłahszą żąda pokuty i kary. Wszak ci sam się obwinił, skruszony bez miary, że kiedyś w uniesieniu grzesznym, Bóg mi świadkiem, pchłę zabił przy pacierzu schwyconą przypadkiem. Kleant. Czyś ty oszalał, bracie, czy też od godziny bajaniem takim stroisz sobie ze mnie drwiny? Co ty chcesz wmówić we mnie? Czy myślisz, że można? Orgon. Mój bracie, twoja mowa jest wielce bezbożna. Wiem, że brat ku tym błędom chętnie ucha skłania i nigdy nie taiłem o tym mego zdania, że ci to niedowiarstwo nie wyjdzie na zdrowie. Kleant. Oto jakiego ćwieka każdy z was ma w głowie. Żądacie, aby wszyscy ludzie byli ślepi i bezbożnikiem dla was jest, kto widzi lepiej. Kto przed waszym bałwanem nie uchyli czoła, dlatego już na świecie nic świętego zgoła. Nie, bracie, twych pogróżek głos mnie nie poruszy. Wiem, co mówię, a Pan Bóg czyta w mojej duszy. Mów, co chcesz, ja przy swoim sądzie pozostanę. Są udane świętoszki, jak zuchy udane. Tak jak na polu walki nie tego człowieka mam za najdzielniejszego, co najgłośniej szczeka, tak samo i pobożność szczerą w sercu kryje nie ten, co leżąc krzyżem skręca sobie szyję.
Cóż u licha, rozróżnić, czyliż to tak trudno między świątobliwością szczerą a obłudną? Jednakąż mają znaleźć w twym uznaniu łaskę i porówni chcesz cenić ludzką twarz lub maskę, porówni wielbić szczerość i pozór kłamliwy i stawiać czcze mamidło obok prawdy żywej, brać fantom za osobę i z własnej ochoty przyjąć fałszywą blaszkę jako pieniądz złoty? Doprawdy, większość ludzi to stworzenia dziwne. Co w zgodzie jest z naturą, to im jest przeciwne. Im granice rozsądku nigdy nie wystarczą. Każde uczucie własnym szaleństwem obarczą i w swe zapały tyle dobrych chęci kładą, aż rzecz, choć najpiękniejszą, zepsują przesadą. Przyjm to zdanie nawiasem, mój kochany szwagrze. Orgon. Tak, tyś jest najmądrzejszy z doktorów. A jakże? W tobie jest cały rozum świata zgromadzony. Sam jeden jesteś światły, sam jeden uczony. Tyś jest Katon, wyrocznia. Ty sam myślisz górnie, a wszyscy inni ludzie są przy tobie durnie. Kleant. Ani ja żaden doktor nie jestem uczony, ni we mnie cały rozum świata zgromadzony. Jednak pochlebiam sobie, że potrafię zawdy bez trudności odróżnić udanie od prawdy. I tak samo jak człowiek prawdziwie pobożny, więcej dla mnie niż rycerz, niźli pan wielmożny, tak jak nie znam na świecie podnioślejszej rzeczy, od cnoty wyższe cele mającej na pieczy. Tak znów nic mnie nie mierzi bardziej na tej ziemi, niż fałsz, co się pozory barwi nabożnemi, niż owi obłudnicy, nędzne szarlatany, którzy podłych grymasów dewocji udanej używają bezkarnie, by ciągnąć korzyści z tego, co ludzie w sercu swym wielbią najczyściej. To, co dla wszystkich świętym być winno i wzniosłem, oni czyją niegodnie towarem, rzemiosłem i od losu pragną zyskać korzystną odmianę przez obłudne wzdychania i posty udane. Ci ludzie, mówię, którzy w tym niecnym igrzysku dążą przez drogę niebios do własnego zysku, co wśród modłów o pensję umią żebrać dzielnie, wisząc przy dworze, sławią odludną pustelnię, co pod nabożnym płaszczem kryją zwykle wady, swą zawiść, niedowiarstwo, swoje fałsze, zdrady i gdy chcą kogoś zgubić, osłonią, gdy trzeba, swoją własną nienawiść interesem nieba. Tym groźniejsi w mściwości swej nieubłaganej, że tak szacowną bronią zadają swe rany i każda zbrodnia snadnie może ujść im płazem, gdy bliźnich poświęcanym mordują żelazem.
Takich w świecie szalbierzy wielu brat obaczy, lecz szczera bogobojność wygląda inaczej. Dokoła nas, mój bracie, zgodzisz się bez zwady, prawdziwej cnoty widzim dość liczne przykłady. Ot spójrz na Arystona, patrz na Peryandra, Oronta, Polidora, Alcyda, Klitandra. Oto ludzie, co w rzeczy życie wiodą święte, a nie fałszywej cnoty purchawki nadęte. Tacy w postępkach naszych nie szperają do dna. Ich nabożność jest ludzka, przystępna, łagodna. Nie szukają naganą, świat piętnując cały, w poniżeniu bliźniego swojej własnej chwały. I zostawiając innym maksymy przesadne, cnoty drogę wskazują przez życie przykładne. Lada pozorów złego nie chwytają chciwie, raczej skłonni są wszystkich oceniać życzliwie. Zdradliwej broni przeciw nikomu nie ostrzą, dążeniem ich prawości iść drogą najprostszą. Do cnoty przywiązanie ich w tym się zamyka, by grzech ścigać swym wstrętem, ale nie grzesznika. I nie sądzą, by trzeba brać w obronę srożej obrażone niebiosa niż sam zakon Boży. Oto są dla mnie ludzie. Oto jakim śladem winniśmy kroczyć, idąc za owym przykładem. Twój jegomość nie z tego jest zgoła gatunku. Nie wątpię o twym szczerym dla niego szacunku, lecz mniemam, iż fałszywe cię uwiodły blaski. Orgon. Czyś już skończył, szwagierku? Powiedz z swojej łaski. Kleant. Tak. Orgon. Więc upadam do nóg. Kleant. Nie, nie, jeszcze chwilę. Dajmy pokój dysputom, jeśli się nie mylę, wszak Walery ma z dawna twe ojcowskie słowo. Orgon. Tak. Kleant. Dzień ślubu obrany był wspólną umową. Orgon. Masz słuszność. Kleant. Czemuż zatem odwlekać to święto? Orgon. Nie wiem. Kleant. Czyliżby inne zamiary powzięto? Orgon. Być może. Kleant. Cofnąć słowo, czyżbyś miał powody? Orgon. Tego nie mówię. Kleant. Zatem, gdy nie ma przeszkody, spełnienia obietnicy chyba nic nie wstrzyma. Orgon. To zależy. Kleant. Zagadkom widzę, końca nie ma. Sam Walery mnie prosił, aby cię odwiedzić. Orgon. Niebu niech będzie chwała. Kleant. Cóż mu odpowiedzieć? Orgon. To, co ci się spodoba.
Kleant. Na to muszę ściślej poznać twoje zamiary. Cóż więc szwagier myśli? Orgon. To, co niebo rozkaże. Kleant. Ale prosto z mostu. Dotrzymasz słowa, czy nie? Gadajże po prostu. Orgon. Bywaj zdrów. Odchodzi. Kleant sam. Ten zwrot cały dość mnie niepokoi. Ostrzegę Walerego, niech wie, jak rzecz stoi.